Piłka nożna to sport uprawiany prawie w każdym zakątku globu. Ze względu na swoją uniwersalność i niskie koszty, nic więc dziwnego, że przez lata doczekała się ona wspaniałych rekordów, które niejednokrotnie przyprawiają o zawrót głowy. Rekord Leo Messiego pod względem liczby strzelonych bramek w roku kalendarzowym, czy najszybszy hat-trick Tomiego Rossa. To nie tylko puste rekordy. Jest to jedna chwila, która na długo może zapisać się na kartach historii konkretnej dyscypliny. I właśnie dzisiaj chciałbym przedstawić wam dziesięć rekordów, które mogą przyprawić nas o zawrót głowy. Luta z dystansu. W dwa tysiące jedenastym roku John Samuelsen, występujący na pozycji pomocnika w klubie Odd Grenland, w meczu pierwszej ligi norweskiej strzelił bramkę z główki. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że bramka padła po uderzeniu z własnej połowy, a piłka przeleciała pięćdziesiąt siedem przecinek trzy metry i wpadła do siatki rywali. dziewięć. Stalowa defensywa. Znajdujemy się aktualnie w Rumunii, a dokładniej w drużynie z Bukaresztu. Dokładnie to Steaua Bukareszt. Wybaczcie, nie wiem za bardzo, jak to wymówić. Klub ten dokonał czegoś niesamowitego. W latach od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku rozegrał sto dziewiętnaście spotkań w lidze i pucharze kraju. No dobra, no i co z tego? No niby nic, ale przez te cztery lata i sto dziewiętnaście spotkań nie przegrał ani jednego spotkania, ustanawiając przy tym rekord najdłuższej zwycięskiej passy w historii piłki nożnej. Oczywiście drużyna w tym czasie zgarnęła wszystkie krajowe tytuły. osiem. Lider wśród bramkarzy. Na pierwszych stronach gazet przeważnie są napastnicy, zdobywcy bramek. Natomiast bramkarze pozostają w cieniu. Nie zawsze, ale przeważnie. Jednak bramkarz, o którym wam opowiem, na pewno nie znajduje się w cieniu napastników. Rogerio Ceni, brazylijski piłkarz, emerytowany już zawodnik São Paulo. Dnia siódmego grudnia dwa tysiące piętnastego roku zakończył piłkarską karierę. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że na swoim koncie miał sto trzydzieści jeden goli. Tak, nie przesłyszeliście się, sto trzydzieści jeden goli. W oficjalnych meczach oczywiście. Ponadto pobił również wiele innych rekordów. Stał się pierwszym w historii Ligi Brazylijskiej piłkarzem, który zdobył sześćdziesiąt bramek z rzutów wolnych. Do tego najdłuższy staż w jednym klubie oraz najdłuższy okres z opaską kapitana na ramieniu. siedem. Najstarszy klub. Anglicy są uznawani za pionierów piłki nożnej. To właśnie w tym kraju po raz pierwszy spisano jej reguły. Nic więc dziwnego, że najstarszym klubem jest Sheffield Football Club, którego założenie datuje się na rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty siódmy. Jednak dnia dzisiejszego zespół gra w półprofesjonalnej lidze. Z klubów uczestniczących w zawodowych rozgrywkach ligowych najstarszy jest Crystal Palace, założony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku. sześć. Speedy Gonzales, czyli najszybszy gol. Drużyny o pokonanie bramkarza rywali przeważnie walczą nawet te dziewięćdziesiąt minut albo i dłużej. Czasami jednak szczęście lub zbieg okoliczności sprawia, że gole zdobywane są już na samym początku meczu. Tak było między innymi w spotkaniu pomiędzy Belgią a Gibraltarem w dwa tysiące szesnastym roku. Pojedynek został rozegrany w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata w Rosji. W spotkaniu tym Christian Benteke na pokonanie bramkarza przeciwników potrzebował zaledwie ośmiu sekund.
Jak podaje sama UEFA, był to najszybciej strzelony gol w całej historii oficjalnych rozgrywek międzypaństwowych. A co ciekawe, nie jest to jednak rekord Guinnessa, bo ten padł bowiem w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to Michaił Osinow strzelił bramkę już w drugiej sekundzie spotkania. pięć. Wejście smoka. Skoro mamy najszybszą bramkę od początku meczu, to warto też dowiedzieć się, jaki jest najszybszy gol zaraz po wejściu na boisko. Taki rekord zanotował duński napastnik Niklas Bendtner. W trakcie meczu Arsenalu z Tottenhamem Arsene Wenger zdecydował się wpuścić na boisko Bendtnera podczas rzutu rożnego. Okazało się to strzałem w dziesiątkę. Duńczyk błyskawicznie wbiegł w pole karne i dosłownie po jednej sekundzie i ośmiu dziesiątych sekundy trafił do bramki po asyście Fabregasa. cztery. Król strzelców Mistrzostw Świata. Mistrzostwa Świata to największa impreza, skupiająca oglądających z całego świata. Ale może nie o tym, bo głównie chciałbym wam opowiedzieć o francuskim piłkarzu Just Fontaine, który potrzebował tylko jednej edycji, aby zapisać się na kartach historii piłkarskich rekordów. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Szwecji trafił do bramki przeciwników aż trzynaście razy. I tej liczby goli zdobytych w jednym turnieju nikt nigdy nawet nie wyrównał. Jednak ogólnie najwięcej bramek na Mistrzostwach Świata ma Miroslav Klose, który przez cztery turnieje strzelił szesnaście bramek. trzy. Łowca nagród. Manchester United i jego lata świetności mogą kojarzyć się tylko z jedną postacią. Sir Alex Ferguson. To osoba nie do podrobienia. dwadzieścia siedem lat spędzonych w Manchesterze było kluczowych dla jego rekordu. Przez te wszystkie lata dla Czerwonych Diabłów zdobył czterdzieści dziewięć trofeów i tym samym Szkot został najbardziej utytułowanym trenerem w historii zawodowego futbolu. dwa. Torpeda w nodze. Roberto Carlos, Cristiano Ronaldo, Hulk. Tych trzech zawodników łączy jedna cecha, mianowicie niesamowite uderzenie z dystansu, a raczej siła, z jaką leciała po nich piłka. Jednak najmocniej wystrzelona w oficjalnym meczu piłka leciała z prędkością dwieście dwadzieścia dwa kilometry na godzinę. Rekord ten należy do Brazylijczyka Roniego. W dwa tysiące szóstym roku piłkarz Sportingu Lizbona posłał ją do bramki przeciwnika, strzelając z rzutu wolnego lewą nogą, a dla porównania słynny strzał Roberto Carlosa w meczu z Francją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku nadał piłce prędkość sto trzydzieści siedem i dwa dziesiąte kilometra na godzinę. jeden. Złodziej bramek. Rok dwa tysiące dwunasty. Chyba wiecie, o kim będzie mowa. W dwa tysiące dwunastym Messi nie miał sobie równych, strzelając dziewięćdziesiąt jeden goli w sześćdziesięciu dziewięciu meczach z Barceloną i reprezentacją Argentyny. Gwiazda piłki pobiła rekord świata w liczbie bramek zdobytych w ciągu jednego roku. Poprzednikiem Messiego z tym tytułem był Niemiec Gerd Müller. Swój rekord ustanowił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. W koszulce Bayernu Monachium trafił w światło bramki osiemdziesiąt pięć razy.